Cześć, zapraszam Was dzisiaj już na czterdziesty wspólny egzamin, na kategorię B oczywiście. Widzicie, tych filmów mamy sporo, więc subskrybujcie, żeby być na bieżąco. Tak średnio dwa filmy tygodniowo staramy się dla Was nagrywać. Przy okazji zapraszam Was na nasz profil na Instagramie, gdzie mamy dla Was fajne zagadki, quizy, więc warto tam zajrzeć. A dobra, nie przedłużajmy, zaczynamy egzamin. Czy w tej sytuacji znaki informują Cię o końcu pasa ruchu po prawej stronie jezdni? Ten znak informuje o końcu pasa ruchu, ale po lewej stronie jezdni, więc nie. Czy widoczna pod znakiem tabliczka informuje o miejscu przeznaczonym do parkowania wyłącznie dla pojazdów samochodowych oznaczonych kartą parkingową? Tak, tutaj mamy tą tabliczkę dla miejsca dla niepełnosprawnych, więc tak. Czy na tym poboczu dozwolone jest zatrzymanie pojazdu nie wynikające z warunków lub przepisów ruchu drogowego? Mamy tutaj linię krawędziową ciągłą, nie możemy się tam zatrzymywać. Czy w tej sytuacji, w przypadku unieruchomienia pojazdu z powodu awarii, masz obowiązek niezwłocznie usunąć go z przejazdu, a jeśli jest to niemożliwe, ostrzec o zagrożeniu kierującego pojazdem szynowym? Tak, jak najbardziej. Czy widoczny znak ostrzega o zbliżaniu się do skrzyżowania, na którym pierwszeństwo nie jest określone znakami drogowymi? Tak jest, mamy skrzyżowanie równorzędne, nie jest określone znakami drogowymi. Czy w przedstawionej sytuacji kierujący pojazdami są obowiązani umożliwić zmianę pasa ruchu pojazdom znajdującym się na pasie zanikającym? Tu widzimy, że ruch odbywa się płynnie, jazda jest płynna, więc nie, nie ma takiego obowiązku. Czy na tym skrzyżowaniu wolno Ci zawrócić? Mamy tutaj linię przerywaną, więc możemy skorzystać, tak zawrócić. Czy w tej sytuacji zabronione jest zatrzymanie pojazdu na prawym poboczu tej drogi? No tak, mamy tutaj znowu linię krawędziową ciągłą, więc tak jest zabronione. Czy w tej sytuacji należy zachować szczególną ostrożność? Teraz wykonujemy manewr wyprzedzania, więc tak, powinniśmy zachować szczególną ostrożność podczas tego manewru. Czy wolno Ci wyprzedzić pojazd poruszający się obok, zanim zmienisz pas ruchu i zjedziesz z autostrady na najbliższym wyjeździe? Wyjazd mamy za trzy tysiące metrów, więc zdążymy go wyprzedzić, więc tak, możemy. Czy w przedstawionej sytuacji przed wjazdem na skrzyżowanie obowiązkowo trzeba się zatrzymać? Tutaj mamy strzałkę kierunkową, więc nie. Czy przed znakiem pierwszeństwo dla nadjeżdżających z przeciwka należy się zatrzymać w każdej sytuacji? Mhm. Jeśli wymaga tego sytuacja, to tak, ale w każdej nie.
Czy w tej sytuacji, skręcając w prawo, masz obowiązek ustąpić pierwszeństwa nadjeżdżającemu z przeciwka pojazdowi, który skręca w lewo? My skręcamy w prawo, on w lewo, więc nie. My mamy pierwszeństwo, więc nie mamy obowiązku ustępować. Czy w tej sytuacji należy zachować szczególną ostrożność? Wyprzedziliśmy, teraz zmieniamy pas ruchu, więc tak, powinniśmy zachować szczególną ostrożność. Czy w tej sytuacji masz obowiązek zachować szczególną ostrożność? No tutaj zbliżamy się do skrzyżowania, więc jak najbardziej. Czy w tej sytuacji masz obowiązek ustąpić pierwszeństwa pojazdom poruszającym się po drodze twardej, na którą wjeżdżasz? Tak, wjeżdżamy z drogi gruntowej, włączamy się do ruchu, tak. Czy w tej sytuacji masz prawo wyprzedzić pojazd? I tutaj zbliżamy się do przejazdu dla rowerzystów i przejścia dla pieszych, więc nie. Czy zbliżając się do przejazdu kolejowego masz obowiązek zastosować zasadę szczególnej ostrożności? Tak, jak najbardziej. Czy w tej sytuacji masz obowiązek zatrzymać pojazd na taki czas, aby zapewnić pieszym swobodne dojście do chodnika? Tak, mamy taki obowiązek. Czy w przedstawionej sytuacji zakaz wyrażony znakiem obowiązuje od miejsca jego ustawienia? Tak. Ograniczenie prędkości obowiązuje od miejsca ustawienia. I zaczynamy specjalistyczne. Który ze sposobów hamowania samochodu osobowego wyposażonego w system A B S jest najbardziej efektywny? A. Pulsacyjne wciskanie pedału hamulca. B. Szybkie i mocne wciśnięcie pedału hamulca. C. Wciśnięcie pedału sprzęgła, a następnie pedału hamulca. W przypadku A B S-u jest to szybkie i mocne wciśnięcie. Odpowiedź B. Jesteś świadkiem potrącenia pieszego. Jak powinieneś się zachować? A. Nie podejmować działań, gdyż pomocy musi udzielić sprawca wypadku. B. Wezwać pomoc drogową. C. Zatrzymać się, wezwać pomoc medyczną i udzielić pierwszej pomocy poszkodowanemu. No oczywiście należy udzielić pierwszej pomocy, zatrzymać się. Odpowiedź C. Jaka jest dopuszczalna minimalna głębokość bieżnika w oponie niewyposażonej we wskaźnik granicznego jej zużycia? A. jeden przecinek sześć milimetra, B. dwa przecinek sześć milimetra, C. trzy milimetry. Jest to jeden przecinek sześć milimetra, odpowiedź A. Co powinien zrobić właściciel samochodu osobowego w przypadku utraty tablicy rejestracyjnej? A. Jeździć z jedną tablicą. B. Niezwłocznie zastąpić tablicę rejestracyjną inną bez znaku legalizacji. C. Wystąpić z wnioskiem o wydanie zalegalizowanego wtórnika tablicy rejestracyjnej. Powinniśmy wystąpić z wnioskiem, odpowiedź C.
Co powinieneś widzieć w prawidłowo ustawionym lusterku wstecznym wewnętrznym? A. Dziecko siedzące w foteliku za siedzeniem pasażera. B. Odbicie własnej twarzy. C. Tylną szybę i drogę za pojazdem. W prawidłowo ustawionym lusterku powinniśmy widzieć tylną szybę i drogę za pojazdem. Odpowiedź C. Jedziesz z prędkością dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Jaka pozycja początkowa zapewni Ci optymalny tor jazdy po zakręcie? A. Na środku jezdni z częściowym przekroczeniem widocznej linii. B. Przy linii rozdzielającej pasy ruchu na prawej połowie jezdni. C. Przy prawej krawędzi jezdni. I w tej sytuacji optymalny tor ruchu zapewni pozycja początkowa przy prawej krawędzi jezdni. Odpowiedź C. W jakiej kolejności masz obowiązek wykonać poszczególne czynności, gdy przygotowujesz się do jazdy samochodem? A. Zapiąć pasy bezpieczeństwa, ustawić lusterka i fotel kierowcy. B. Ustawić lusterka, fotel kierowcy i zapiąć pasy bezpieczeństwa. C. Ustawić fotel kierowcy, lusterka i zapiąć pasy bezpieczeństwa. Tak zwany flip, jak czasami mówią instruktorzy. Czyli tak, najpierw fotel, później lusterka i pasy, czyli odpowiedź C. Czy apteczka doraźnej pomocy jest obowiązkowym wyposażeniem każdego pojazdu samochodowego? A. Tak, B. Nie, ale warto ją mieć. C. Tak, jeżeli jest wyposażony w instalację gazową. Nie jest obowiązkowa, ale warto ją mieć. Odpowiedź B. Jaki odstęp od poprzedzającego pojazdu masz obowiązek zachować podczas zatrzymania w zatorze drogowym w tunelu? A. Nie mniejszy niż trzy metry, B. Nie mniejszy niż pięć metrów, C. Nie mniejszy niż dziesięć metrów. I przepisy określają, że jest to odstęp nie mniejszy niż pięć metrów. Odpowiedź B. Jakie czynniki mają wpływ na łączny czas postrzegania i reakcji kierującego pojazdem? A. Stan opon, B. Widoczność na drodze, złożoność sytuacji drogowej, C. Dodatkowa masa pojazdu. I bezpośredni wpływ mają widoczność na drodze oraz złożoność sytuacji drogowej, czyli odpowiedź B. W której sytuacji zapięty pas bezpieczeństwa nie będzie działał właściwie? A. Gdy jest on skręcony. B. Gdy jego górna część jest umieszczona poniżej szyi, gdy jest on napięty. Nie będzie działał właściwie, gdy jest skręcony. Odpowiedź A. Na co przede wszystkim powinieneś zwrócić uwagę podczas wymijania innego pojazdu? A. Na prawidłowe ułożenie rąk na kierownicy. B. Na pojazdy jadące za tobą. C. Na zachowanie bezpiecznego odstępu. Podczas wymijania powinniśmy zwrócić szczególną uwagę na zachowanie bezpiecznego odstępu. Odpowiedź C. Ok, zakończyliśmy. Mamy maksymalną ilość punktów, czyli wszystkie odpowiedzi były prawidłowe. Bardzo dziękuję za wysłuchanie. Zapraszam Was do naszych mediów społecznościowych, do naszego serwisu i aplikacji, gdzie znajdziecie całą pełną bazę pytań. Dziękuję serdecznie, pozdrawiam.